Hiperlordoza lędźwiowa. Istotna czy nie? Czym jest hiperlordoza lędźwiowa? Lordoza, czyli wygięcie kręgosłupa do przodu, w odcinku lędźwiowym jest zjawiskiem fizjologicznym i występuje, a przynajmniej powinna, u każdej osoby. Mamy trzy fizjologiczne krzywizny: lordozę lędźwiową, kifozę piersiową i lordozę w odcinku szyjnym. Takie ukształtowanie kręgosłupa pełni funkcję amortyzacyjną. Pogłębiona lordoza rzadko występuje jako zjawisko odrębne. Najczęściej jest następstwem zwiększonego przodopochylenia miednicy. Talerz miedniczny nadmiernie pochyla się do przodu i co za tym idzie, lordoza lędźwiowa również pogłębia się. Specjalnie przerysowałam ten ruch, żeby był bardziej widoczny. Różne są wersje, jeżeli chodzi o normy, ale ja znam taką, że kąt zawarty pomiędzy linią poziomą a linią łączącą kolec biodrowy przedni górny z kolcem biodrowym tylnym górnym powinien wynosić około 15 stopni u kobiet i 10 stopni u mężczyzn. W ostatnim czasie można zetknąć się z teorią, że hiperlordoza nie jest czymś negatywnym i działania fizjoterapeutyczne nie są w tym wypadku konieczne. Często mam do czynienia z pacjentami, którzy mają pogłębioną lordozę właściwie codziennie i obserwacje mam takie, że wdrożenie działań redukujących ten problem jak najbardziej ma sens. Tak naprawdę, patrząc na pacjenta z boku, możemy spotkać kilka różnych sytuacji, niekoniecznie uchwytnych dla laika. Sytuacja pierwsza: zwiększone przodopochylenie miednicy i powiększona lordoza. Wygląda to mniej więcej tak. Sytuacja druga: prawidłowe ustawienie miednicy i pogłębiona lordoza. Talerz miedniczny nie zmienił ustawienia, ale lordoza jest zwiększona. Sytuacja trzecia: prawidłowe ustawienie miednicy, prawie prawidłowe ustawienie miednicy i odchylona do tyłu górna część tułowia. Często obserwuję to u kobiet po porodzie. Wizualnie może to sprawiać wrażenie hiperlordozy, ale nią nie jest. W tej trzeciej sytuacji talerz ustawiony jest normalnie, ale górna część ciała odchyla się do tyłu i może to z boku sprawiać wrażenie hiperlordozy. Sytuacja czwarta. Przednie przesunięcie główki kości udowej spowodowane m.in. zwiększonym napięciem mięśni pośladków. Główka kości udowej zostaje zepchnięta do przodu. Wizualnie może to przypominać hiperlordozę. Nadmiernie napięte pośladki spychają główki kości udowych do przodu. Może to być mylone też z hiperlordozą. Zwracam uwagę na te różne dysfunkcje, bo wyglądają podobnie do hiperlordozy, ale każda z nich wymaga zupełnie innego postępowania. Na przykład przednim przesunięciu główki kości udowej powinniśmy rozluźniać mięśnie pośladków i wzmacniać mięśnie lędźwiowe, a w pogłębionej lordozie, czyli w hiperlordozie, takie postępowanie nie skończyłoby się dobrze. Dlatego, jeżeli podejrzewasz u siebie hiperlordozę, warto może jednak udać się do fizjoterapeuty, który bez problemu oceni Twoją postawę i uchroni przed wdrożeniem źle wycelowanych ćwiczeń. Skupmy się jednak na typowej hiperlordozie lędźwiowej. Jeżeli masz już pewność, że to właśnie hiperlordoza, powinieneś nauczyć się korygować postawę i potrafić utrzymywać prawidłowe ustawienie w codziennych czynnościach i podczas ćwiczeń. Ze względu na to, że hiperlordoza w zdecydowanej większości towarzyszy zwiększonemu przodopochyleniu miednicy, wskazane jest, żeby rozluźniać zginacze stawów biodrowych. Wiadomo, że skrócone są wszystkie tkanki, również powięź po przedniej stronie stawu biodrowego, ale skupmy się na mięśniach. Przede wszystkim rozluźniamy mięsień lędźwiowy, mięsień biodrowy, mięśnie proste uda, naprężacz powięzi szerokiej, a także przywodziciele ze względu na przyczep na kości łonowej. Trzeba też wydłużyć mięsień prostownik grzbietu, mięśnie czworoboczne i najszerszy grzbietu. Należy wzmacniać mięśnie pośladków i mięśnie brzucha. Do części praktycznej, w której pokażę ćwiczenia dla hiperlordozy lędźwiowej, zapraszam w kolejnych odcinkach. Zaprezentuję w nich ćwiczenia rozciągające przykurczone mięśnie oraz to, co można zdziałać w tej sytuacji, praktykując pilates. A uprzedzę fakty, można bardzo wiele. Teraz przedstawię, jakie konsekwencje może mieć hiperlordoza lędźwiowa dla Twojego organizmu. Na kręgosłup działają siły ścinające i kompresyjne. W przypadku fizjologicznej lordozy obie te siły są zrównoważone. Jeżeli lordoza jest pogłębiona, zwiększają się siły ścinające w stawach i krążkach międzykręgowych, czyli dyskach. Wszystko to predysponuje do dysfunkcji takich jak kręgozmyk, kręgoszczelina i uszkodzenie stawów międzywyrostkowych. Pojawiają się kompensacje nad nadmierną lordozą lędźwiową, pojawia się nadmierna, czyli hiperkifoza piersiowa, może temu towarzyszyć i najczęściej tak jest, pogłębiona lordoza szyjna. Występują zaburzenia osi nóg, zwiększona rotacja wewnętrzna kości udowych, przeprosty w kolanach, koślawość kolan. Jeżeli chodzi o bliską mi uroginekologię, to hiperlordoza i zmiana kąta nachylenia miednicy osłabia mięśnie dna miednicy, rośnie ryzyko nietrzymania moczu już u młodych, aktywnych kobiet. Pojawia się predyspozycja do obniżenia narządów miednicy mniejszej. Zaburzona jest synergia pomiędzy brzuchem, przeponą, a dnem miednicy. Skoki, kaszel czy śmiech mogą kończyć się mikrowyciekami moczu, mogą pojawić się parcia naglące. U kobiet po porodzie Hiperlordoza utrudnia spontaniczne zamykanie rozejścia mięśnia prostego brzucha, przedłużając okres rekonwalescencji. Hiperlordoza ogranicza ruchomość przepony, przewlekle zwiększa ciśnienie w jamie brzusznej, upośledza perystaltykę jelit, może to prowadzić do zaparć. To tylko niektóre konsekwencje wynikające z hiperlordozy lędźwiowej. Tak więc hiperlordoza lędźwiowa to nie tylko zła postawa, to systemowa awaria całego łańcucha kinematycznego. Złap ją wcześnie, pracuj nad mobilnością bioder, aktywuj pośladki i core, a Twoje ciało odetchnie z ulgą. Jeżeli widzisz dla siebie wartość w moich materiałach, zasubskrybuj mój kanał, aby nie przeoczyć następnych odcinków. Zachęcam również do komentowania.